Trzeba nadać jej kształt, żeby to przypominało drzewko.
Plastikowe choinki Robert Olszewski sprzedaje od pięciu lat.
Można by go można złożyć, taka płaska gałąź, nie przypomina.
Takie drzewka cieszą się coraz większym uznaniem klientów, bo jak mówi pan Robert, po prostu są praktyczne.
Nie no, bombki raczej nie ma. Dużo teraz na przykład ludzi przyjeżdża takich, co kupili sobie żywą choinkę, wstawili do domu. Okazuje się, że dzieci dostały alergii i przyjeżdżają po choinkę sztuczną.
Taki zakup to spory wydatek.
Te są dwieście sześćdziesiąt, ten gatunek. Te są po dwieście złotych, dwa i pół metra.
Ale w dłuższej perspektywie z pewnością się opłaci, bo plastikowa choinka wytrzyma wiele lat.
Te trzy cztery lata to jest minimum. A są tacy, co mają i po dziesięć.
Moda na sztuczne choinki cieszy leśników, bo dzięki nim z lasów znika mniej drzewek. Co roku przed świętami złodzieje nielegalnie wycinają blisko pięćdziesiąt tysięcy świerków.
Największy problem mają te rejony, w których występuje świerk. No bo wiadomo, świerk jodła to jest taki tradycyjne drzewko bożonarodzeniowe.
Popularność plastikowych drzewek nie podoba się jednak ekologom.
One są trudne do utylizacji. To jest plastik, który później gromadzi się i powoduje jeszcze większą hałdę śmieci.
Okazuje się, że dla przyrody lepszym rozwiązaniem jest wycięcie naturalnych drzewek.
Choinka żywa, najlepiej w doniczce, ale jeżeli cięta, to pamiętajmy, że musi pochodzić ze sprawdzonej uprawy.
Sztuczna czy prawdziwa? Na to pytanie każdy sam musi znaleźć odpowiedź. Czasu na decyzję jest już niewiele. Jarosław Olechowski, Newsweek.